Dobry wieczór, witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu Stal Rzeszów - Stal Mielec, który zakończył się zwycięstwem biało-niebieskich 3-2. Jest z nami trener drużyny przyjezdnej Iwan Dziurdziewicz. Witam, trenerze.
Witam, dobry wieczór Państwu.
I poproszę tradycyjnie o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Więc na początku powiem, że gratuluję na tym zwycięstwu i bardzo fajny gest Stali Rzeszów, że puścili naszych kibiców, bo ten mecz nabrał powagi i koloru, jak nasi kibice się zjawili na stadionie i to było bardzo fajne. Szkoda, że nie mogli być wcześniej, także i gratulacje za te dwie rzeczy. Więc pójdę do meczu. Momentami nie wiem, piłka nożna jest tak złożona gra i zawsze się dzieje coś nowego, ale ja pewne rzeczy nie rozumiem i jak my kolejny mecz prezentujemy bramki rywalowi. Tak naprawdę ta pierwsza połowa mieliśmy swoje okazje, mogliśmy strzelić, ale taka nerwowość i Kamil Odolak, i Kruszelnicki, wiele, wiele takich momentów, gdzie mogli przyjąć piłki, mogli uderzyć, strzelić tą bramkę i pod koniec meczu ta bramka do szatni. W drugiej połowie ruszyliśmy bardzo mocno, chcieliśmy wyrównać, wiedzieliśmy, że musimy gonić i bardzo dobrze i w takich momentach jak gonisz i ci się wydaje, że już blisko jesteś, to potem wtedy jeszcze jeden prezent. Nie ma na to mocnych, to ja sobie gdzieś tam szukam wytłumaczenia, ale jeszcze nie mogę znaleźć. I przede wszystkim też naszych doświadczonych zawodników, nie? Którzy momentami nie stoją na wysokości zadań i to powiem szczerze, i im też powiedziałem i musimy się, i to nie jest, że ja mam pretensje, żeby to mówił publicznie, to trzeba mówić pewne rzeczy, że każdy tutaj będzie wymagał od każdego i musimy być, nie szukać winnych, tylko odpowiedzialnych, że jesteśmy wszyscy odpowiedzialni w tym wszystkim i musimy się wziąć garści i bronić ten klub. I mówię, że potem na 2-1 bramka i znowu atakujesz, jesteś blisko i potem znowu kolejny prezent na 3-1 i 3-2, no to no, 3-2. Okej, że strzeliśmy dwie bramki i chcieliśmy gonić do końca, ale uważam, że i to też powiedziałem zawodnikom, nie daliśmy 100% w tym meczu i to mnie bardzo boli jako szkoleniowca i to im też powiedziałem i to nie jest tak, że jest jakiś problem pomiędzy nami, że ja to mówię, tylko po prostu ja im mówię tak, jak są jakieś dobre rzeczy, też mówię, jak są złe rzeczy, to dzisiaj gdzieś mieliśmy ostrą, ostrą rozmowę i uważam, że była potrzebna dla wszystkich i teraz ten kolejny mecz, który mamy piątek, no to jest dla nas bardzo, bardzo ważny i żeby wygrać przy tą przerwą reprezentacyjną i sobie przynajmniej na jakiś czas się odbić od tej linii, gdzie wiedzieliśmy, że jeszcze Puszcza nie wygrała dzisiaj. Ten mecz jeszcze jesteśmy tą kreską, ale to musimy szybko reagować i iść do góry. Więc nie to Nie to, co chcieliśmy, nie daliśmy z siebie wszystko i do tego mam pretensje do nas wszystkich, więc moment, żeby się, niech ten mecz będzie taki, też jak powiedziałem teraz, że ten mecz będzie taki mecz obrotowy, żeby się obrócić i już nie ma takich prezentów i takich bramek, bo to już naprawdę nie wypada.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania do trenera?
Dobry wieczór, panie trenerze, Markulis Corso. No nie ma co ukrywać, Stal jest w pewnym kryzysie, szczególnie wynikowym. No, 4 porażki pod rząd, licząc też Puchar Polski. Chciałem zapytać, jak pan planuje teraz podejść do zawodników, jak właściwie trzeba do nich podejść? Czy trzeba troszkę pokrzyczeć, czy może bardziej właśnie podejść do nich spokojnie przez najbliższy tydzień, aby z Chrobrym zgarnąć punkty?
Nie, myślę, że dzisiaj jesteśmy w takich czasach, że nie można krzyczeć. No, krzyk jest coś, ktoś do kogoś krzyczy, jak mu zależy. To nie jest tylko jakaś pretensja, więc czasami taki wstrząs, czasami jakaś rozmowa taka męska jest potrzebna. Ja nie jestem zwolennikiem krzyków i że to jest po prostu dzień porządku krzyczeć, ale są momenty, kiedy na coś trzeba zwrócić uwagę i na tym momencie musimy zwrócić uwagę na takie rzeczy, że po prostu nie możemy grać takie mecze. Po prostu nie możemy grać takie mecze i tyle.
Mhm. A skąd się wziął ten słabszy początek pańskich piłkarzy na początku tego meczu?
No myślę, że to są derby. Myślę, że też wszyscy chcemy wyjść jak najszybciej z takiego momentu, który nie jest łatwy. I po tych początkowych momentach, gdzie Stal miała kilka okazji, też mieliśmy swoje okazje, słupek i już po jakichś 10-15 minutach a przejęliśmy trochę kontrolę na tym meczu, trochę mieliśmy swoje okazje, ale myślałem, że jakoś dotrwamy do tych 0-0 i zmienimy trochę podejście drugiej połowy, ale nam się nie udało, więc cały czas goniliśmy, cały czas gonimy. No i tyle.
Ten mecz miał taki obraz, że dość szybkie akcje były zarówno z jednej, jak i drugiej strony, przynajmniej zespoły według mnie przynajmniej do tego dążyły. Czy taki był też i pana zamiar przed tym meczem?
Tak, zamiar ogólnie, tak jak się patrzy, byliśmy więcej przy piłce, liczba strzałów bardzo podobna, o ile się nie mylę, więc taki pod tym kątem taki wyrównany mecz i chcieliśmy bardzo szybko przenieść ciężar gry na połowę rywala. Wiedzieliśmy, że z tym mają problem, chcieliśmy wykorzystać dośrodkowania spod dystansu, to dzisiaj też było to przekazane na odprawie przemeczowej, ale nas ciągle męczy to jest takie granie ładne, że chcemy grać cały czas, a nie tak praktyczne, a parę razy zagraliśmy dosyć prosto i strzeliliśmy dwie bramki, więc to jest coś, na co musimy zwrócić uwagę zawodnikom.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Michał Szewczyk, Sportowy Net. Na początku chciałem zapytać, czy w trakcie swojej dotychczasowej kariery przeżył pan taki okres, gdzie ta liczba bramek prezentowanych, jak sam pan powiedział, rywalom jest po prostu zatrważająca.
No, ja mówię, ja teraz po meczu, no, mieliśmy ostrą rozmowę, nie ukrywam, i przekazałem swoją frustrację, przekazałem jako trener, bo to jest niemożliwie widać, że oni też czują, że też popełnili swoje błędy, ale nie ma co, tak to jest w piłce, piłka jest dlatego taka nieprzewidywalna, ale piłka jest, wszystkie te mecze i wszystko życie się równa w zero, tak więc taki moment teraz, który trzeba przetrwać, trzeba wyjść z tego i zawsze ich mówię do zawodników, to takie momenty, gdzie trzeba się pokazać i im trzeba pokazać, z czego jesteśmy zrobioni, a nie szukać winnych, tylko mówię tak, ja nie ukrywam, nie jestem taki nowoczesny trener, że mówię ładnie, nie krytykuję zawodników, kiedy trzeba krytykować, to krytykujemy, kiedy chwalimy, to jest wszystko ludzkie, ale mówię dzisiaj, oni też widać, że mają przede wszystkim, i to jest dobre, po prostu do siebie pretensje, że nie zagrali tak, jak mogliśmy zagrać, tak jak momentami wyglądało, i tyle.
Jako pierwszego pan zmienił Kamila Odolaka. Czy według pana był dzisiaj najsłabszy na boisku?
No Kamil dzisiaj, no, wiemy, że ten zawodnik miał dłuższą przerwę w graniu i widzieliśmy dzisiaj, że miał ten słupek, miał tą bramkę, mógł podać do Mario Losady, niż strzelać. To są takie okazje, jeśli wychodzi jeden z bramkarzem, to musimy strzelać. To jest po prostu jedna okazja na mecz i to jest albo wykorzystujemy, albo nie. I taka bramka zmienia postać rzeczy, tam warunkuje przeciwnika. Widzimy, jak nas to wszystko warunkuje, że po prostu jak jest jeden z jeden albo dwie bramki, to musimy się otwierać, musimy zacząć szukać rozwiązania, co nas kosztuje więcej sił i przeciwnik na tą bramkę na 3-1 wykorzystał, bo to mi to poszliśmy do przodu, to my musieliśmy tworzyć więcej przestrzeni dla nich z tyłu, no i tyle. Tak więc słabszy występ, ale no, idziemy dalej. No.
Jeśli miałbym szukać jakiegoś plusu po tym meczu, jednak to chyba kolejne dobre wejście Kacpra Sadłochy z ławki, zgadza się?
Zgadza się.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze pytania do trenera? Przemek?
Dobry wieczór, trenerze, chociaż nie taki dobry. Ja się spytam, co dalej, bo zespół wyglądał na zgaszony, taki załamany, już przed meczem spięty. Wychodzimy na boisko, troszkę brakuje nam agresji, trudno na przykład wyjąć bramkarza o tą bramkę, no bo ktoś go na konia po prostu wsadził.
Rozmawiacie na pewno o tym, bo my dzisiaj wyglądamy tak jak na początku sezonu, tylko to jest 11 kolejek. Czy trener ma pomysł, co dalej? Jak rozmawiać z zespołem, żebyśmy nie rozdawali tych bramek, żeby było więcej tej agresji i pozytywnej reakcji?
No myślę, że dzisiaj zespół, jeżeli chodzi o pozytywną akcję, myślę, że reagował cały czas dobrze. To wszystko się rozchodzi o to, że pewne rzeczy wykorzystujemy albo nie wykorzystujemy, więc jakbyśmy wykorzystali te kilka akcji, które mieliśmy do przodu, no to byśmy gadali o czymś innym. Gadamy teraz o tej rzeczy, która jest, ale widzieliśmy, że zespół nie na 2-0, szuka to bramki na 2-1. Cały czas uważam, że przeważa w drugiej połowie. Ta bramka znowu wsadzona na konia Matys, więc też mówimy, żebyśmy nie grali do bramkarza, żebyśmy grali bardzo prościej, ale to pewne nawyki widać, że zostają zawodnikom i to nie jest kwestia, że my mamy jakiś problem komunikacji, że to nie jest, tylko po prostu nam po prostu nie wychodzi. Widzimy, że przy tej bramce Israel Puerto to się człowiek zawodnik, to są to też zawodnik, który nie gra pół roku, więc tak my cały czas jesteśmy w tej walce, a pod ciśnieniem, że musimy wygrywać, a są niektórzy zawodnicy, którzy no, łapią formę, więc i wolno się kłócić, to jest taki żywy organizm, który się zgrywa w walce o punkty. To jest to, co boli. Nikogo to nie interesuje, to nie jest wytłumaczenie, to jest taka stwierdzenie faktów. No, kogoś może interesować, kogo nie, ale ja zawsze będę mówił w ten sposób i to jest 11. kolejka, ale to jest jeszcze nic nie decyduje. Jesteśmy nad kreską, tak jak powiedziano, że na początku walczymy o utrzymanie, to każdy zespół walczy o utrzymanie na początku i później walczy o coś innego, więc na ten moment jesteśmy tą kreską, mamy kolejny mecz za kilka dni i myślę, że u nas w zespole panuje dobra atmosfera pod tym kątem, że zawodnicy są świadomi, co wyprawiamy i po prostu trzeba to w pewnym meczu przekuć i o tym wszystkim zapomnimy, więc ten wynik, przed nami jest ten kryzys mniejszy, większy, ale widzimy, że w zespole jest motywacja, że po prostu chcemy grać i chcemy wygrywać.
Może bym nie, jeżeli to były derby, tak jak się do tego szykowaliśmy i tak jak to zostało nazwane, no to bym podsumował derby. Powiem tak, że wygraliśmy derby, no i chyba jesteśmy zespołem, który króluje na Podkarpaciu, tak? A trzymając się tego, takiej narracji, czeka nas za parę dni podbój Mazowsza.
Ale tak poważnie, już po piłkarsku i kibicowsku wydaje mi się tak, to co chciałem tutaj powiedzieć. Zaskoczył mnie bardzo pozytywnie doping naszych kibiców. Miałem wrażenie, że gramy na jakimś angielskim stadionie. Czyli taka reakcja na to, co się dzieje na boisku piłkarskiego. No bo te wszystkie melodie, wiadomo, że trzeba z nich korzystać. Już znamy i to było takie, moim zdaniem też miało wpływ, tak jak czułem i widziałem po chłopakach, taki pozytywny impuls dla chłopaków. Tym bardziej jak później, jak weszła drużyna, jak weszła grupa z Mielca, to ten stadion jakby się jeszcze dodatkowo wypełnił i moim zdaniem to był duży impact taki na to, co się działo na boisku. A działo się no wiele. Trochę wydaje mi się, że będę mówił o swoim zespole, że było przede wszystkim w pierwszej połowie zdecydowanie wiele ciekawych akcji. Szkoda, że tylko jedna bramka, bo mogliśmy trochę to prowadzenie mieć wyższe do przerwy. Druga rzecz istotna, jak to w derbach, błędy bramkarzy. To też miało miejsce. No i do końca niepewny wynik, mimo że tak z mojej perspektywy na pewno Stal zrobiła Mielecka naprawdę dużo, żeby ciągle być groźną, ciągle mimo prowadzenia naszego dwubramkowego dążyć do strzelonej bramki, a tutaj w tym momencie też można przywołać takie już dawne i trochę wyświechtane określenie, że 2-0 to jest najtrudniejszy wynik, bo przy straconej bramce zaczyna się tam trochę kotłować. No i rzeczywiście tak było. Akurat w tych momentach, w których zdobywaliśmy przewagę, szybko traciliśmy te bramki i Stal Mielecka jakby dochodziła na kontakt. No ale wydaje mi się, że mimo wszystko z mojej perspektywy, może się tutaj, widzę tutaj też przedstawicieli Mielca, ale wydaje mi się, że wynik odzwierciedla to, co się działo na boisku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Łukasz?
Dobry wieczór, Łukasz Lutecki, podcast Rzeszowska Elita. Trenerze, gratulacje dla trenera i dla całej drużyny. Tak jak trener wspomniał, było tych trochę błędów, ale tak z mojej perspektywy chyba też pokazaliśmy jako drużyna, że mimo tego błędu przy bramce na 2-1 odzyskaliśmy dość szybko kontrolę nad tym meczem i faktycznie nie daliśmy Stali Mielec aż tak mocno się rozpędzić. I to chyba jest ten taki fragment, kiedy faktycznie ta nasza młoda drużyna łapie to doświadczenie takie i pokazuje to na boisku.
Tak.
Po prostu. <laughs> To zadam jeszcze jedno pewnie pytanie, które będzie szybko skomentowane. Czy to był najlepszy mecz Sebastiana Thila w tym sezonie?
W tym sezonie pewnie podejrzewam, że tak, bo rzeczywiście w tych kluczowych momentach, najbardziej istotnych, kiedy nam no nie wychodziło, kiedy Stal z Mielca miała optyczną przewagę i dochodziła nawet do naszego pola karnego, to oprócz tego, z czego znamy Sebę, z super precyzyjnych podań, dośrodkowań, uderzeń na bramkę i takich dużych zdolności w rozegraniu tej piłki, w nadawaniu tempa, to też w kluczowych momentach znalazł się w odpowiedniej sytuacji i odpowiednio zareagował w defensywie, dając sygnał do tego, że to jest też ważne i na to trzeba zwrócić uwagę. Także pod tym względem na pewno taki najbardziej pełny mecz, w pełnym jego zakresie i można powiedzieć jako kapitana i jakiego lidera boiskowego, zarówno znanego z tego, z czego słynie, ale też tutaj tej ciężkiej, może nie ciężkiej, ale takiej defensywnej robocie, no, która nie jest jego jakby domeną, niemniej w tych kluczowych momentach widać było, że był totalnie skoncentrowany i czuł na sobie odpowiedzialność i skutecznie te swoje działania wykonywał. Także zgodzę się, że to był jego najlepszy mecz w tym sezonie.
W tym meczu widzieliśmy dużo takich skoków pressingowych wysokich na połowie rywala. Czy to było też zamierzone od samego początku, czy kwestia tego, jak Stal Mielec wyszła nastawiona na boisko?
Nie, zakładaliśmy. Nie chcieli. Założenie było takie, że szukamy możliwości do takich skoków, ale nie chcemy być ciągle tam wysoko i ciągle biegać w wysokim pressingu, tylko w momentach, kiedy jest do tego sytuacja, często wynik jakby trochę determinuje to, trochę poczekać, zostawić miejsca, żeby z kolei po odbiorze piłki w środku mieć trochę tej przestrzeni do ataku, przestrzeni za plecami Mielca. Te skoki pressingowe momentami wyglądały dobrze, chociaż jeszcze po odbiorze piłki zbyt szybko ją gubiliśmy. Także mało było korzyści z tego. Niemniej z punktu widzenia kibica i trybun na pewno wyglądało to ciekawie, bo pokazywało, że drużyna jest agresywnie nastawiona i próbuje wywrzeć presję na przeciwniku w wielu momentach. A to, jak się okazuje, nie tylko w derbach ma duże znaczenie.